Siemaneczko, siemaneczko, witam na kolejnym Community Day w tym miesiącu. Dzisiaj zapolujemy sobie na Magmara Shiny. Oczywiście po ewolucji otrzyma on nowy atak. Ponadto zamierzam powykluwać sobie jajka siedmiokilometrowe. Zobaczymy, czy dropnie się coś shiny. Na początku zapraszam do grupy na Facebooku Bonkol dwanaście Niantic Games. Oczywiście linki macie w opisie zarówno do grupki na Facebooku, jak i do Discorda. A teraz zapraszam do oglądania. Do rozpoczęcia Community Day mamy jeszcze około piętnastu minut. Także w sklepie już oczywiście pojawił się Community Day Box, gdzie znajdziemy trzydzieści Ultra Balli, trzy Super Inkubatory, jedna Elite Charge T M K i trzy Lucky Eggi. Takiego boksika możecie sobie zakupić. Jest też boksik za darmo. trzydzieści Ultra Balli możecie sobie odebrać. Ja akurat mam pełny plecak, musiałbym go sobie powiększyć. Dawno nie odebrałem paczki. Zastępne za siedem dni, także teraz to sobie zrobimy. Akurat źle kliknąłem i wyskoczył Magikarp. Wejdziemy jeszcze raz na szybko. Zobaczymy, czy trafi się coś dobrego. Także przewijamy na szybko tą rozmowę. Pyk i lecimy. dwa tysiące dusta, dwadzieścia pokeboli, trzy tysiące expa. No i sprawdzamy. Togetic, ale nie shiny. sześćset dziewięćdziesiąt trzy. I oczywiście lecimy Golden Raspberry i Ultra Ball. Powinien złapać, za chwilę sprawdzimy sobie Uprise. No i zobaczymy, czy trafiło się dobre I V. Raz, dwa, dobra, chyba nie zwieje. Zwiać by nie zwiał, ale mógłby wyskoczyć. Trzeba by było drugi raz rzucać. Także sprawdzamy, wchodzimy tutaj, Uprise. I nawet trzech gwiazdek nie ma. Dobra, czekamy na Community Day, wkładamy siódemki i lecimy. Community Day, czas start wybiła właśnie jedenasta, także pojawiły się pierwsze Magmary, ale zanim połapiemy i sprawdzimy, czy któryś z tych pierwszych nie jest shiny, powkładamy sobie dwa, cztery, pięć jajek siedmiokilometrowych w super inkubatory i może jak starczy to jeszcze te piąteczki, zobaczymy, co z tego poleci. Jedna czwarta ze skróconego dystansu do jajek. Także dobra okazja, żeby powykluwać sobie jakieś jajeczka, pozyskać jakieś ciekawe poksy, może trafi się coś shiny, któż to wie, co w tych jajkach siedzi. No i za chwilę posprawdzamy sobie te pierwsze Magmary, czy któryś z nich nie jest shiny. Może dzisiaj uda się dorwać któregoś z dobrym I V, mam przynajmniej taką nadzieję. No i lecimy. Sprawdźmy tego. Nie shiny. Szybkie shiny checki, cztery sztuki są. No i lecimy. Dwa z nich nie shiny, kolejne też nie shiny. Została jedna sztuka, za chwilę odpalamy sobie incensa. Trwa trzy godzinki, także można na dwóch insensach fajnie sobie pograć. Żaden nie shiny, lecimy szukać shiniaków, zobaczymy, ile ich uda się dorwać i w międzyczasie powykluwamy sobie te wszystkie jajka, które już są w super inkubatorach. No i w końcu mamy pierwszego Magmara Shiny, tysiąc sześćset czterdzieści siedem. Goldenkę już rzuciłem, no i nie doleciała. Znowu problem Z rzucaniem jedną ręką. No ale teraz mam nadzieję, że siądzie. Sprawdźmy sobie od razu Uprise. Później zrobimy sobie jakąś ewolucję Shiny Magmara. Dzisiaj dwie godzinki po Community Day. Jeszcze można na spokojnie te ewolucje sobie robić. No słaby, słaby, może za niedługo trafi się coś lepszego. No i patrzcie, ile tego tu jest. Także szybkie shiny checki. Raz, nie shiny. Dwa, nie shiny. Z moim szczęściem nic nie będzie shiny. No ale trzeba wszystkie posprawdzać. Później je sobie oczywiście połapię. Te nasze jajeczka gdzieś tam są. Balon mi przeszkadza. Drużyny R czy zespołu R. I jeszcze jeden został. Nic shiny, nic shiny. Zostało do przejścia, żeby te jajka nam się powykluwały. E, dwieście metrów i będą piąteczki. No i później sześćset metrów do naszych siódemek. Myślę, że widzimy już się na tym wykluwaniu. Zobaczymy, co z tych jajek nam dzisiaj poleci. No i w końcu są nasze jajka pięciokilometrowe, także sprawdzamy mały opening jajek pięciokilometrowych. Za chwilę powinny być też siódemki, ale zobaczymy. Nie shiny, Nidoran, ok. Lecimy dalej, tutaj gdzieś są nasze magmary. Siódemeczka wyskoczyła. Czyli i piątki, i siódemki będą nam się teraz kluły chyba jednocześnie. Nie, nie shiny. Najgorzej. Dobra, lecimy dalej. Gdzie te jajca? Może sprawdźmy sobie. Zespawnował mi się magmar. Jest siódemka. Dziwnie jakoś te jajka się dzisiaj blokują. Nie chcą się wykluwać tak od razu. Jeszcze gorzej. Sprawdźmy kolejne. Jedno dobre jajco by się przydało, nie? Ale z moim szczęściem to tutaj nic shiny nie poleci. Za chwilę spróbuję sobie dwójeczki pozbierać. Tu już lepiej, ale oczywiście Zigzaguna w tej wersji już mam. Lecimy dalej. Są gdzieś jeszcze jakieś piąteczki, piąteczki. Piąteczek było chyba trzy albo cztery, nie wiem. Już straciłem rachubę. Słabo, bardzo słabo. Te Pokemony łapało się już w pierwszej genie. Także mnóstwo ich złapanych. Chyba że gdzieś tam jakaś setuna będzie się kryła, to będę zadowolony, ale jak na razie to kiepsko idzie z tymi jajkami. I to chyba na tyle, jeśli chodzi. Nie, jeszcze jedna piątka została. I za chwilę będziemy zbierać tutaj nasze dwójeczki. Tu już lepiej, ale ewolucję oczywiście mam. siedemdziesiąt trzy candy jeszcze zostały. No i to już by było na tyle. Przekręcimy pokestopem. No i mamy pierwszą dwójkę. Lecę zbierać dwójki, wkładam w inkubatory i zobaczymy, co poleci z dwójeczek. Jajka dwukilometrowe już w super inkubatorach. Dzisiaj wystarczy przejść tylko trzysta metrów, także bardzo szybko się będą kluły. A zatem zrobimy sobie tego Shiny Magmara z najwyższym C P. Tego pierwszy w sumie złapany, tysiąc sześćset czterdzieści siedem. Robimy pierwszą ewolucję. Itemy ewolucji można było bardzo prosto zdobyć poprzez te szybkie questy. Także lecimy z pierwszą ewolucją Shiny Magmara i za chwilę powinny się nam te jajeczka dwukilometrowe wykluć. Jestem ciekawy, co z nich poleci. Tutaj mamy dwa tysiące sto siedemdziesiąt siedem, ale słaby będzie w razie czego na trade'a. Sprawdźmy, ile do tych jajek nam zostało do przejścia. sto metrów, sto metrów. Także może na spokojnie posprawdzamy sobie te nasze magmary. Kolejny shiny czeki, a jest tego tutaj bardzo dużo. Albo po prostu przejdziemy może te sto metrów i na spokojnie powykluwamy te dwójeczki. Może tam siedzi jakiś shiny albo dobre I V. Zobaczymy. No i mamy je. Jajka dwukilometrowe. Kolejny opening jajek. Szybko się dzisiaj te jajeczka nam wykluwają. Szkoda, że nie shiny, szkoda, że nie shiny Magby. Może być w wariancie shiny, także po cichu liczę, że może z odrobiną szczęścia coś takiego mi się trafi. Kolejny nie shiny, albo i się nie trafi. <laughs> Dobra, lecimy dalej, lecimy. Zobaczmy, czy gdzieś w tych jajkach kryje się shiniak. Jest dość rzadki, także wątpię, że nam tutaj gdzieś wyskoczy. Same Magby dzisiaj z dwójeczek się klują, także my tylko sprawdzamy, czy jest shiny, czy też shiny nie ma. Kolejne, nie shiny. Może przynajmniej jakieś dobre I V mi się trafi. I to chyba, nie, jeszcze są, jeszcze są. Jak widzicie, bardzo dużo magmarów się tutaj, e, respi. Dzisiaj nie mam całego dnia, żeby uczestniczyć w Community Day. Gdzieś tam po drodze na zakupach oczywiście będę dalej łapał magmary. No ale kolejny nie shiny. Kolejny nie shiny, masakra. Więcej jajeczek dwukilometrowych niestety nie będę zbierał z tego względu. Szkoda mi super inkubatorów na te dwójeczki, a bardzo niska jest szansa, żeby Magby shiny po prostu z tych jajek wykluć. Także myślę, że jajeczek już nie będę wykluwał, po prostu połapię sobie magmary i po zakończeniu Community Day porobię sobie jakieś ciekawe ewolucje. Te magmary z największym I V i baby Pokemony, które już wcześniej dorwałem. Mam tam chyba dziewięćdziesiąt osiem I V, jak się nie mylę. Community Day jeszcze trwa, ale ja lecę załatwiać swoje sprawy. E, w styczniu lub w lutym będzie odcinek specjalny. Dowiecie się, co zajmowało mi tak dużo czasu, że brakuje czasu po prostu na odcinki, na live'y. Te live'y są rzadziej, odcinki są rzadziej, ale mam nadzieję, że w tym odcinku specjalnym wszystko się wyjaśni. Dajcie znać, jak Wam poszedł Community Day. Subskrybujcie kanał. Od lutego odcinki wpadają na bieżąco i z Pokemon Go, i z Fortnite'a. Tak samo te live'y będą, e, częstsze, ale nie wcześniej niż luty. Teraz te live'y będą wyglądały tak, że jak po prostu mam chwilę czasu, to odpalam. Tak samo z odcinkami, no ale Community Day na pewno żadnego nie opuszczę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, no i oczywiście na live'ach. Na razie, cześć.